Seks uprawiałem tylko z wujkiem, to się nada? Nie wiem, to już musisz <laughs> sam... Jezus, nie mam pojęcia, jej się pytaj może. Zmień sobie ten głos A I. A, jak najbardziej, gdzie to? Głos łupieżcy beta, jest. Słyszalność głosu łupieżcy. Opcja głosu łupieżcy pozwala wybrać głos dla twojego łupieżcy i zmienić go w czacie głosem grupy i zbliżeniowym.
Hey Raider, can you hear me all right? Good. Let's go.
Tylko żebyś za nie, nie zaczął łasić żaden do mnie, bo nie będę się bronił, bo będę uciekał.
Hey Raider, can you hear me all right? Good.
Nie, zbyt metaliczny.
Hey Raider, can you hear me all right?
Uuu.
Hey Raider, can you hear me all right?
Mm.
Hey Raider, can you hear me all right?
Taką daję lajka. Oj,
O, to, to!
Good.
tak, taka mi się podoba.
Let's go.
Ta, ta chyba.
Mm.
Czekaj.
Hey Raider.
Nie.
Hey Raider, can you hear me all right?
Nie.
Good.
Za...
Hey Raider, can you...
Nie.
Hey Raider.
Nie.
Hey Raider.
Nie.
Hey Raider, can you
Nie.
Hey, hey, hey,
Numer...
hey hey
hey Raider.
Hey Raider, can you hear me all right?
Numer trzy, tak. Czyli jak teraz będę gadał, to będą sobie myśleli, że kobietą jestem, ale jaja. No dobra. Czy ustawiłem voice changera? Tak! Zobaczymy, jak będą reagować. Zapytam się, jak ocenia ktoś mój głos. Dru kable muszę ogarnąć. Monitor bliżej. No jest wczuta większa na monitorze bliżej, ale wy nie widzicie mojej twarzy wtedy, tylko czoło. A to, to nawet nie jest aż tak blisko monitor. Teraz mam monitor tak, że jak wyciągnę rękę całą prosto, to jeszcze poza palcami, za opuszkami, jeszcze jest, ja wiem, tyle przestrzeni. Więc jak mam daleko, naprawdę daleko mam monitor. Jak dam tak, to może wyglądać, że mam blisko, a to wcale nie jest blisko. Jak zrobię tak łokietem, to tyle jeszcze jest. Od łokcia. A sam łokieć jeszcze jest przestrzeń stąd, tu. Słyszę, jak ktoś biegnie. Hello, don't shoot.
Yeah. Thanks.
To też A I głos. Chyba.
Yeah. Let's boogie.
I'm sorry. Raider shovel time.
Want to team up?
What's your name?
Yeah.
Nie wiem, czy ma broń.
Zreportujcie tego gościa! Zreportujcie go.
Urwałem mu nogę chyba. O, szmaciarz. Ty co to, granat czy to to kurwa?
Jak karpia. Pu. Dobra, dawaj lód.
Wiesz, wiesz, że robisz z siebie frajera w tym momencie.
Nieprawda.
Wiesz, że robisz siebie frajera. Jesteś osobą publiczną i właśnie zrobiłeś z siebie publicznie frajera.
Nieprawda. Nie odpowiedział i dziwnie się... Wyczuwałem niebezpieczeństwo. Ale on miał lutu, ja pi...
Kurwa, stary, z tego się już nie wycofasz, kurwa.
Jak?
Jakby ktokolwiek wiedział, jak, jakie jest twoje kurwa imię czy coś, to człowieku za takie coś, co piszesz, to normalnie frajera z siebie robisz.
Ty, psia obroża, kurwica, to jest do upgrade'u. Ja ewakuuję się. To jest do upgrade'u tego, co rzadkie jest. Klucz do włazu łupieżcy. A to jest jednorazowe? Dwie minuty mam. Jadę. Tylko broń wyrzućmy. Rozłóż na części metalowe. trzydzieści trzy. Dobra, jadę. Czekaj, jakie kowadło? To miał taką dobrą broń i nie strzelał do mnie? A jest kowadło. Jakie to ammo używa? Ciężkie ammo. Ile mam strzałów? Pięć. A to ogarniem później. Słuchaj. Spytałem się, jak ma na imię i nie odpowiedział. No i tyle w sumie. Oj, nie tu. Tam, gdzie flara spadła, tam jest chłop, tak? To znaczy, że gdzieś są tu. No bo ktoś kogoś musiał zabić. To nie flara? Czy jak na pewno słyszą mnie jako głos kobiecy teraz w grze, tak? To trzeba kogoś znaleźć. Pogadać do niego i żeby mi on odpowiedział, jak słyszy mój głos. Bibu, bibu. O, a to co to? I repeat. Ktoś tu był ogólnie. Proszę nie zabijcie mnie. Gramy sojusz teraz, bo mam dobre itemy. Hello? No kur... Don't shoot, man! Don't shoot. No kur... Mam dobre itemy. Kur... Uciekam.
Guciu, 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 wiesz co, wiesz co, nie, nie pierdol się, ale mam pytanie.
Kur... Mnie. Dobra, chcę się bić, to się walimy. Czekaj, czekaj, teraz nie mogę.
Ile widz musiałby streamować dni z rzędu, żebyś z nim w coś zagrał?
No, jestem martwy. Nie zagrałbym, bo gram, wolę grać solo, przyznam. I to działa w ogóle? Kurwa, dostał heada, chłop, heada dostał i nie upadł. Co jest? Trafiłem mu heada. Ej! Poczekaj. Kurna chata, a mogę to zawołać jeszcze raz? Ale ile lutu tu... Ile lutu tu jest teraz? Ile tu lutu będzie do zebrania? Nie mam czasu. Jak, jak to kurna zawołać? Jak to otworzyć? Tam jest chłop? Oj. To wi... To chłop?
Nie, nie, no kur... Nie fair. Zostaw, dobra, skitrajmy i się healnę. Heal, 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 heal. Zostaw mnie. Zamknij. Pierdolę, zamknij. A. Dobra, zasuwam. Co ma być, to będzie. A, zamknięte. Otwarte. Kurwa. Zostaw, nie tykaj. A tu jest lód chyba był. Dobra, nie, wracam, nie ma co ryzykować. Dobra, udało się. Uhuhu. Pieska ulepszę. No ten cały obiekt, czyli Atlas, sygnał wydał normalnie jak Voices of the Void. A czy komety mogą sygnał wydawać? Sygnał radiowy był jakieś dziesięć godzin temu. Czekaj. Bo coś farmazonicie. trzy Atlas, sygnał radiowy. Wykrycie rodników O H przez radioteleskop to nie dowód na istnienie obcych. To fundamentalny, ostateczny dowód na to, że trzy Atlas jest aktywną kometą pełną lodu wodnego. Dokładnie tak, jak przewidywała nauka. Astronomowie prowadzący obserwacje za pomocą radioteleskopu MeerKAT zarejestrowali pierwszy sygnał radiowy pochodzący z komety międzygwiezdnej trzy Atlas. To już jedna z ostatnich okazji do prowadzenia nasłuchu obiektu, który zmierza już ku gwiazdom po wizycie w Układzie Słonecznym. Czyli papa trzy Atlas. Jest sens na te nocne rajdy chodzić, czy nie? Czy duża różnica w lucie? E, nie opłaca się, duża, ty się wy... Dobra, to na razie grajmy na bambiorów. Okej, ja cy- po cytrynki tu przyszedłem i morelki. Więc jakby ktoś widział, to proszę o informację. A, muszę tego eye trackera zamówić. A może do tirków eye tracker będzie gites, że jak popatrzę w prawo albo w lewo, to nie będę... No ale to w sumie kierownicą się dzieje to samo, że wezmę kierownicą lewo, ruszę, to się samo. Nie wiem, jak mam się zachować, jak kogoś spotkam, czy friendly, czy walimy po łbie od razu go. Bo kurde, to trochę żal ich zabijać, no ale tak... No żal mi ich. W D B D mi ich nie żal. Hello?
Hey, don't shoot!
Hello, my dear. Nie wiem, czy ja mam zmieniony głos. What's your name? Czy słyszą mnie jako kobietę? Ahmad? My name is Rebecca. Słabo go słyszę bardzo. No mam głos zmieniony w grze jako, jako kobieta. Jak gadam do niego, on słyszy mnie jak jest, jakbym był kobietą. Hello?
Don't shoot!
Nie masz? Jak kur... nie mam? Mam ustawienia. Mam. Głos trzy, wybór głosu piescy. Mam, to jest kobie-, kobiecy głos. Hello? O skurwiel, chyba dostał. I think he got shot. I heard it.
A walczyć muszę ze sobą. Kur... Ale mam broń słabą, a on ma tą... On ma tą samą powtarzalną tego guardianka takiego. Maybe he'll come here to loot him and we can kill him.
Don't shoot!
Hey, wanna team up?
Thanks, Raider! Okay. Wanna go together?
O! There is a traitor, we need to kill him. He killed the other guy. Ale on chyba słyszy. Do you know where is the best spot for looting? The most valuable loot. Nie no, zapytam go z tym głosem, bo muszę mieć pewność. By the way, how can you hear, hear my voice? Is it clear?
Yeah, very clear.
E, a jak, jak żeby się nie sprzedać? Jakby... No bo nie zapytam, czy jako chłop słyszy, czy jako kobieta. Powiedział, że very clear.
Metro entrance.
E, left, I've seen guy here.
Up there. Up there.
Nie wiem, czy go walimy. Walimy go. Kurwa. We fight him. We fight with him, we fight with him.
Don't shoot!
We should.
There is another, there is another one shooting from here. Yeah. From the building behind.
They are two. They are two people. Do you have nades? Do you have nades?
What?
Uh, try to catch that. Try to catch. Try to catch.
Oh, no, no.
Catch, catch it. I will throw to the left.
You wanna fight or what?
Kolegę nam za... Szkoda, że nie mam mnie z nim na voice, to mu powiedział, że zachodzę. Jeden się nazywa tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, a drugi Wiki chyba. Ciekaw jestem, czy słyszą mnie jako kobitkę, czy nie. Tu są, tu są. Czekaj, jak emotkę dać?
Don't shoot!
Kurwa no!
Don't shoot!
Dobra, krwi potrzebuję kogoś zabić, nawet teammate'a. Nie no, teammate'a nie zabiję. O, o, ty one są nieśmiertelne. Pierunie. Aha, aha, aha.
O, cholipka.
Head home at the Western Station.
Zapierniczam. Cześć, maleńki. Trochę wygląda jak te. Ewiskara, ewiskawatory z entropki. O, walka jest. Dobra. Nie, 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 reload. Kurna, myślałem, że to szybciej jakoś. To chyba max z dół się idzie. Nie, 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 kurwa. Przełamano osłonę. Hello friendly, don't shoot. I'm coming to extract. Dobra. Nie zdąży. A ile mam? Kurwa, ile mam czasu? Zapomniałem, ile mam czasu. Nie wiem, ile... dwadzieścia sekund mam. Ale z czym ja wyszedłem? Z czego ja się, kurwa, cieszę? Niezły lód? No daj spokój. Friendly, wait, don't shoot, please, no items. Wait, don't shoot, please, don't shoot. I am Rebecca, nineteen years old, don't shoot. And then I, I'm young, don't shoot. Yes, yes, don't shoot, I have only melee weapon.
Okay, okay, I'm not going to shoot.
<laughs> Idziemy dalej. Ty odpuścił mi, kurde, fakt dziwne. Ja bym nie odpuścił, ja bym zabił. Bo by cię nie zostawił? Nie, jak usłyszał, że jestem Rebeką i mam dziewiętnaście lat i że młody jest, młoda jestem, to, to z, zaczął spierniczać. I powiedział okej, okej. Sperma mu do głowy uderzyła. Takie określenie słyszałem, ale nie wiem, czy w tym wypadku tak było. Spróbuj friendly roleplay w tej grze i zobaczysz, że wyjdziesz wygirowany. Pierdolę to. Podkradnę. A jest to jakiś execute? Hello? No weapon! I have no weapon.
Hello, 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 yeah, okay, okay.
Yes, yes. Tak, przypierdolę w tył.
Yes, yes, I have to shoot.
Tylko nie mam... Nie mam broni. To ten sam? Okej. No i delutować, nie mam za dużo do stracenia. Mm, wracam, bo scenka broni nie mam. Mało miejsca. Wait for me, I'm coming to extract. Wait, wait. O. Nie, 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 pier... <laughs> Nie no. Ile czeka? Ile tu szedłem? A, biegnę szybciej. Może zgubię agro zaraz. O chuj.
Widziałem kogoś tam chłopie. Kill drone, kill drone, near extract, kill. Tam biegł chłop na prawo. Uciekaj, a jak? No czekam, zaraz się otworzą włazy. Oj, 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 oj. No otwieraj! Kurwa, nie, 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 nie. No nie, no. Jestem na strzała. Już. Dobra. Gdzie jest? Dobra, żyję. Oj, oj. Przechwytuję ci dźwięk z drugiego ekranu. Jak to?